Zwolnienie z W F U w ESKA Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Agnieszka Szulim.
Na temat zamachu łódzkiego y, pojawiają się różne y, publikacje na temat zamachu jajem.
Co na to bracia Karnowscy?
No, słuchaj, no bracia Karnowscy zrobili wywiad z ojcem w, w najnowszej sieci, z ojcem Rydzykiem.
Mhm.
I słuchałem fragmentów Dominiki Wielowiejskiej, która powiedziała, że słychać, że to jest wywiad robiony na kolanach. Wiesz, ktoś jak na kolanach przed księdzem, wiesz, czym to się kończy.
A śmietana?
Proszę Państwa, zamach łódzki, są ciągle nowe aspekty rzucania jajem w prezydenta. Posłuchajcie.
Dziś pokażę Wam, jak na kilka sposobów przygotować jajka sadzone. W tym celu potrzebuję kurze jajka, dwadzieścia gramów masła lub margaryny oraz sól i pieprz do smaku. Na początku wbijam jajko do miseczki, dzięki czemu mogę sprawdzić jego świeżość. Na patelni rozpuszczam masło lub margarynę. Aby uniknąć plamek na jajku, dodaję odrobinę soli.
Dobrze, dziękujemy.
No przynajmniej się nauczyłam czegoś rano.
Poradnik młodego zamachowca, część druga, już za chwilę.
ESKA Rock. Zwolnienie z W F U.